Gdzieś.
Fapek nas goni.
Adaś, nie będziemy się nudzić.
No.
Szczerze nie polecam nigdy dużego.
No, gościu też tam mówił na filmach, że nie ma po co dużego, ale Mati się uparł, ma być duży. I tu zrobiłem duży.
O, nice, nice. Chodź tu do mnie szybko.
Idę. Czekaj, bo fapek tu jest. Fapiący fapek. Zadał mi 8 damage'u. A ja mu zadałem 50 damage'u.
Co ci bije?
Fapek. Ej, mam.
Uważaj za tobą, uważaj za tobą, uważaj za tobą.
Iron ore zostawiłeś. Iron ore zostawiłeś.
Uciekaj!
Wiem!
Widziałeś ten skok? Świetny był. Dobra, chodź do góry. Chodź do góry.
Gdzie znalazłeś te latające budki? Szlak.
Chodź.
I się pytam, gdzie budki znalazłeś, bo jakoś muszę tam podejść. <laughs> Znowu skoczyć.
Wyrobiłem, a nie znalazłem.
A jak się je robi?
Chodź. No Jezu. Dobra, nieważne, chodź. Uwielbiam piasek. Dobra, Adaś, chodź tu. Weź pozbieraj ten piasek.
Jestem, nie? Tylko jestem ciekaw, jak ja stąd wyjdę. Tu nie ma nawet teleportacji.
No dobra, nieważne.
Ła, dziabnął.
O, uważaj.
To ja!
O nie.
Ej, tam...
Już jestem wąż. Weź pochodnie do ręki. No chodź tu za mną, co?
Czy ty jesteś dzisiaj naprawdę ślepy? Czy to...
No zbieraj to, ja tego nie chcę.
Czego nie chcesz żelaza? Coś dziwnego?
Po co mi żelazo? Jak mam chyba najlepszą zbroję z gry. Chociaż nie jestem pewny. Czy to jest copper ore? Nie, copper coin. Dobra, nieważne. To chyba z dirt. Dobra. Ej, chodź tu, Adaś, bo mi się wydawało, że tu jest jaskinia.
A chyba nie miałem racji. Chodź dalej za mną, co?
No poczekałbyś, tylko bym sobie wykopał troszkę żelaza.
A jednak miałem rację i tu jest. Tam jest żelazo?
No. Pytał? Mówiłem ci przed chwilą, że coś dziwnego, że nie chcesz żelaza. Mówisz, po co ci?
Dobra, nieważne, ja cię nie słucham.
Tak, na ci przyznam.
No co? No dobra, ja sobie idę do chaty, a ty sobie tutaj pokop. No jakby co to flapek do ciebie idzie. No ale jeszcze jest daleko. Chociaż chyba go zabiłem. Tak, zabiłem go. Ja dać, jak będziesz miał prezent, to kliknij na niego prawym.
No.
Jak ci wyleci taka biała kulka, czy coś w tym rodzaju, to pod żadnym pozorem na nią nie duś prawym, lewym, po prostu nic z nią nie rób.
No, a ja mam dwa prezenty. Trzy!
To naduś prawym.
No i wyskoczył mi jakiś taki biały blok przekreślony z jednej strony.
To możesz to gówno wywalić.
Teraz jakiś blok na zielono przekreślony.
Też to możesz wywalić.
A teraz znowu na czerwono.
Wszystko, co ci wyleci jakieś gówno, to możesz to wywalać. Tylko jak jest taka jakby biała kulka, kwadrat, piers, wie co. Mnie tylko to interesuje. Z tego się robi boss.
O, mam iron bar, mam 10 iron bar.
I tak łatwo. Co, czekaj, zaraz mi to dasz i ja tam coś z tym zrobię.
Jakiś clay block. Kwiatki. Tabliczka.
No dobra, ja już tutaj być. Okej, to ja sobie teraz.
Anioł jakiś. 5%.
Okej. Otwórz się magiczną skrzynkę.
Uważaj!
A wiesz, gdzie ma flapka? Patrz.
A tam do góry coś mi się pokazało. Adis let the arms get... Co to było?
A to ja tutaj zrobiłem skrzynkę, nie zaglądaj do niej, okej?
Jak? Ja nie mogę do niej zaglądnąć.
Możesz.
A na jaki przycisk?
Naprawę.
No i niczym nie mogę właśnie naprawy. Klikam wszystkim, co mam w ekwipunku naprawy. O! Otworzyła mi się!
No, kurwa, mówię, nie otwieraj, debilu, teraz muszę ją zniszczyć.
Czemu?
Kurde, debilu.
No czemu?
No bo miałeś tego nie robić.
No to powiedz chociaż czemu, jestem ciekawski.
Powiedziałem, że nie i to wystarczy.
Mi to nie wystarczy.
Palaj. To...
No to co teraz robimy, bo jakoś nie wiem.
Teraz to jest stój, ja za chwilę będę.
Ja idę.
Gdzie?
No przejść się w drugą stronę.
No to idź. No to idź, przynajmniej mi tam powiesz, co tam jeszcze kolejne. O, musimy kowadło zrobić.
Oh my god. Oh my gosh. A grzyby się przydają na coś, czy nie?
No chyba można je zjeść, jeśli dobrze pamiętam. O, Demonic Bar się przyda.
O, mam biom taki ten. Śnieżkowy.
Śnieżkowy. Adaś, proszę cię.
I na nim są te niebieskie papki.
Snake. Dobra, Snake Bar. Snake Lady. Kurde, co są za lagi, że... Aha, ups. Ups. No, kurde.
To jest jakiś śnieżny blok, zbierać go, czy nie?
Nie. Znaczy jak chcę tak. Gdzie to kurde włożyłem? Nie ma, tutaj też nie ma.
Tak, zostało mi tylko 60 HP.
To masz problem. Sorry, Winnetou, masz problem. Gdzie ja to kuźwa włożyłem?
O, ty ciapę, jeszcze się ciemno zrobiło, nie? Pięknie. Mam 32 HP.
No to zginiesz za chwilę. A ja ci tym razem nie pomogę. Bo mnie nie ma w grze.
Ej, zabiłem go, czemu zginąłem? A bo on... Zapomniałem.
O, tutaj jest.
Teraz przed nami cała ciężka noc. No to trzymajcie się i zobaczymy się po nocy, bo chyba was to będzie teraz nudziło.
Ej, patrz to, a patrz jak ja ich będę.
Dobra, już nadchodzi rano. Warto o mnie uwagę.
Ja znalazłem skrzynki. A w skrzynkach był miecz świetny. Adaś dostał chyba siekierę z Stoneware X of Night czy coś w tym rodzaju. I mieczyk jeszcze chyba z tego dostał.
Czy się mylę? Jakoś tak, nie?
No.
Znaleźliśmy też do tego parę sztabek Demoni Bar, tylko nie ogarniam, jak się robi z tego kilo, po prostu tego nie pamiętam. Coś jeszcze było do tego potrzebne.
Ej, pokazało ci się coś do góry, taka informacja, czy nie? Co?
Co?
Miałeś takie coś do góry napisane, czy nie? Przed chwilą na fioletowo?
Nie wiem, bo nie patrzyłem. Demonic Bar. Nie ogarniam tego.
O, gwiazdę mam, bo spadła gdzieś tu leżała.
O, to daj mi gwiazdę, jak masz gwiazdę, to mi...
Już.
Bo ja sobie teraz manę zapełniam. Kurde, jak się robię to cholerne kilofy.
Oczopląs.
No nie pamiętam, choćbym chciał, to nie pamiętam.
Czekaj, muszę zabić cioty.
Daj, daj, daj.
To w chaci.
Daj. Dzięki. Daj. Daj, daj, daj.
Czekaj, zmieniam te, co tam się pokazuje.
Dalej.
Gdzie? Był. Hojny się pisze przez samo H?
Adaś, daj mi.
Dałem ci.
Nie dałeś mi.
Dałem ci.
Nie dałeś. 96.
Teraz zmieniam wszystkie komendy. Teraz Adam był hojny i dał Matisowi itemek, jeżeli ci coś dam. Takie coś się będzie pokazywało.
Czego?
Na święta zapraszamy, hej, hej, jaho. Wszystkich powybijamy, hej, hej, jaho.
Stój, zaczekaj za mną. Stój! No stój ty debilu.
Idziemy zwiedzać świat.
No okej. Uważaj, klepek. No chodź, Adaś, idziemy zwiedzać świat.
Wyjdę. Czekaj, bo coś spadło z nieba.
No. Pada śnieg.
Pada śnieg, pada śnieg, walą się bałwanki.
Klapek.
Kurde, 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 kto zakosił sanki?
Bardzo ładnie.
No widzisz.
Z muzyki byś dostał dwóje.
Niebo dostałem trójkę, a na koniec piątkę.
Tak, tak.
Pada śnieg i Adaś spadł do dziury, głupi Adaś.
Ja się, no... Ale Adaś lubi dziury, wiesz o tym.
Tak, tak. Dziesięcioletni chłopcze.
Co?
No to przepraszam, dziewięcioletni chłopcze.
12 prawie. Dokładnie.
Ty nie masz 12 lat, tylko masz 10 lat, nie kłam.
11.
Nie masz 11.
Mam 11.
Będziesz miał 11.
Co?
Będziesz miał, nie kłam, nie kłam widzów.
Nie. No we wrześniu teraz miałem przecież 11. 2001 się urodziłem, a 2001 do...
Boli cię coś, boli cię coś.
Matis tylko dostał takie chwilowe.
Ty masz... Bo mój kolega z klasy się ma 11. Ma 11 lat, bo się urodził trochę...
No to policz sobie, urodziłem się w 2001, 6 września, a jest teraz 2012. Policz.
To co ty nie...
No to wychodzi tak czy tak, że mam 11 lat.
To se policz. To jest niemożliwe, Adaś.
Zapytaj się mojej mamy. A zobaczysz nawet...
Dobra, chodź, nieważne, 11-letni, 10-letni chłopcze, chodź.
Na 100. Nie pójdę.
Auć. Auć. Adaś, no idziesz, kurde?
Nie, bo mam ładną jaskinię.
No Adaś, chodź dalej tu.
No teraz nie mogę wyjść.
Jezu, co za debil. Mówię, chodź za mną. Nie, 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 on sobie idzie tam, gdzie on chce.
No ja już jestem dorosły. To widzowie chcą się dowiedzieć, ile ty masz lat. Nie ukrywaj, masz 13 lat.
Nie masz 13 lat.
No mówię, że ty masz. Nie masz 13 lat? No to sorry, pomyliłem cię z kimś.
Mam 13 lat.
No więc, no to co zaprzeczałeś, że nie masz?
Myślałem, że powiedziałeś, że ty masz 13 lat.
Chciałbyś. Na gówno.
A Adaś ma 10 lat.
Cicho siedź.